Dzisiaj nie mam agrestu.
A będzie pani mieć?
Świeże warzywa i owoce, ale co równie ważne, bezpośredni kontakt z klientem.
Są stali klienci, także one już wiedzą, że tutaj stoi taki straganik i pierwsze co idą do mnie, a później dopiero idą po resztę do Polo.
Takie stoiska handlowe rozsiane są głównie w centrum miasta. Atrakcyjna lokalizacja, sprawa oczywista, ale do centrum miasta trzeba się dostać, a z tym osoby starsze mają problem.
Tego typu kąciki powinny być częściej i więcej. Dlaczego? No bo idziemy do marketu. To kupimy, to kupimy, ale nie zawsze jest świeże.
Radny Radosław Brodzik jest znany z tego, że zaskakuje pomysłami. Tym razem radny na celownik wziął targowiska.
Bardzo dużo osób mówi, że chciałoby, żeby na osiedlach, zwłaszcza tych, które nie mają żadnego, można powiedzieć, takiego małego sklepu, czy też żadnego takiego miejsca, gdzie mieszkańcy mogą się zbierać, postawić właśnie takie mini targowiska. To by było miejsce, gdzie lokalni przedsiębiorcy, osoby, które wytwarzają jakieś produkty, czy to warzywa, czy to jakieś sery, nie wiem, miody, wina, takie rzeczy, mogłyby po prostu sprzedawać to bezpośrednio na tych dużych osiedlach. No
Radny Brodzik pomidory malinowe kupuje tutaj.
Właśnie pan Brodzik takie pomidory.
Są nieco droższe, ale wszyscy wiedzą, że tu cena idzie w parze z jakością.
Przede wszystkim świeży, prawda? Fakt, że cena nie jest niska, ale świeża.
Zielonogórzanie słuchają pomysłu radnego i komentują. Okazuje się, że Brodzik trafił w dziesiątkę. Jest taki pomysł, żeby podobne targowiska były na dużych osiedlach w Zielonej Górze, żeby miasto przygotowało takie specjalne stoiska.
Jest to bardzo dobry pomysł. Ja sam lubię takie sprawy, bo coś świeżego podejść, kupić.
Bardzo dobry pomysł, bo to jest zdrowa żywność przede wszystkim, także jak najbardziej.
Radny Radosław Brodzik sprawę małych osiedlowych targowisk zgłosił w magistracie. Czeka na opinię urzędników.